Cześć, dziś przed Wami Humphreys, czyli kolejna gwiazdka, tym razem amerykańska, no, można powiedzieć, że niszczyciel jedenastego tieru. Czy dużo się różni od Gearinga? Myślałem, że będzie się bardziej różnił. Mamy tutaj F-kę, która sprawia, że salwa ma pięćdziesiąt procent więcej obrażeń. Na salwę strzelamy trzy razy, w odstępach tam chyba jeden dwadzieścia pięć. Więc tak naprawdę zamiast strzelić dwa razy, to strzelimy trzy razy, ale zadamy więcej obrażeń. No to jest takie kończące, tak samo jak w innych salwach. A jak wiecie na przykład, że zaraz znikniecie za górką albo w dymie, albo przeciwnik ucieknie, dusicie tą mewkę i macie trochę więcej obrażeń. Tyłka nie urywa, no ale lepiej mieć niż nie. To się nie ładuje, jest dostępne cały czas, więc no, no, nie, nie, nie trzeba jakoś tak jak na pancernikach tam strzelać, żeby to się nadawało czy coś. Mamy to dostępne. Właściwie mamy tutaj tylko troszkę więcej hapsa, bo tak widzicie dwadzieścia siedem tysięcy pięćset, sześć dział, które tam strzelają co dwie i pół sekundy, bo tutaj pod działa zrobiłem ten okręt. Torpedy gearingowe i tyle. Gorsze camo, bo tu jest pięć dziewięć, a Gearing ma bodajże pięć sześć. No mamy też rozbicie, mamy pelotę w miarę dobrą i tyle. Dla mnie trochę mało na to, żeby tracić co bitwę najmniej sto tysięcy. Tak to mniej więcej wypada, a czasem tracicie i więcej. Żeby sobie pograć takim delikatnie lepszym Gearingiem. No nie wiem, jakoś nie widzę, nie widzę jakichś pomysłów, żeby te niszczyciele gwiazdkowe faktycznie miały moc. Dla mnie są to najsłabsze gwiazdki. No jakoś tak wychodzi. Krążowniki mają moc, tam jest potężny ostrzał, tam te salwy dużo znaczą. Na niszczycielu umówmy się, że jak komar dziabnie trzy razy, to co innego jest jak koń kopnie trzy razy. No, nie wiem, jakoś brak, brak pomysłów na te niszczyciele według mnie jest. Ogrywałem też trochę jeszcze Azjatę, ale to w następnym filmie. No i powiem wam, że spodziewałem się więcej. Po prostu spodziewałem się więcej. Jestem trochę zawiedziony jak na Dalarmie, że tak samo dostaliśmy niszczyciel, który jest odrobinę lepszy, ale no nic specjalnego, równie dobrze mógłby być inną dychą. Tutaj nawet przeżywalność jest fatalna. A niestety ten niszczyciel jest dłuższy od Gearinga. Zawraca o wiele gorzej, manewruje nim się też o wiele gorzej, przyspiesza, mimo że tutaj mu dałem dopałkę do silnika, też jakoś wcale nie rewelacyjnie.
No nie wiem, czuję, czuję taki lekki niedosyt grając nim. Za mało czuć moc po prostu według mnie. Dałbym mu coś więcej, żeby, to, żeby ten wygar był jakiś konkretniejszy, żeby tego niszczyciela się trochę bano. Kasuje go się tak samo prosto jak wszystkie inne niszczyciele. A nawet może i prościej przez to, że no, Gearing jest mniejszy, zwrotniejszy, to łatwiej te torpedy wymija. Tutaj w bitwach yy, trzy razy mnie torpedowano. To znaczy torpedowano mnie więcej razy, trzy razy mnie storpedowano. Yy, I no ciężko było to wyminąć, niestety. Oczywiście mamy amerykański dym i tutaj jak widzicie farmienie z dymu jak najbardziej na propsie. No to jest okręt, który najlepiej sobie radzi w średnim zasięgu. Jeśli chodzi o strzelanie, oczywiście na bliskim sobie radzi super, no bo wtedy tor lotu pocisku jest inny i łatwiej trafiać. I robi się taką kosiarką do mielenia. No ale oczywiście nie może być nas widać, bo w przeciwnym razie dostaniemy srogie lanie. Opancerzenie jest typowe jak we wszystkich innych niszczycielach. Dlatego naprawdę nie wiem. Chciałem go polecić. Chciałem go polecić, ale tak jak mówię, jak nie macie za dużo hajsu, to jest po prostu troszkę lepszy Gearing. I tyle. I nic więcej się nie należy spodziewać. No można go oczywiście na siłę nawet robić torpedowo trochę, bo te torpedy Gearinga nie są złe, ale według mnie raczej, raczej ten niszczyciel będzie robiony artyleryjsko. No i reszta perków tam standardowa, wiadomo, żeby jest taki pakiet na niszczyciele, którzy wszyscy, co już trochę grają, wiedzą. I do tego dobieramy ostrzał, palonko i tyle. I tak to się kręci. Adrenalinka. Powiem wam, że tyle czekania, niektórzy pewnie tam go kupowali w tych aukcjach za dwieście milionów czy ile. Absolutnie nie jest wart tych pieniędzy. Teraz jest nawet w przecenie, zresztą jak drugi również, więc tam nie za czterdzieści parę, tylko bo za trzydzieści osiem milionów go można kupić i nalajcie sobie popływać. No nie wiem, niszczyciele według mnie nie mają szczęścia. Yy, ogólnie to jest, dla kogo jest ten niszczyciel jeszcze tak może, wiecie, amerykańska linia Gearing jest, do Gearinga jest bardzo stara, to jest jedna z pierwszych linii. Dużo graczy już tym nie gra, bo zwyczajnie powstały lepsze linie, którymi się prościej gra, łatwiej. To jest linia, która jest dosyć groźna na, na blisko, ale to jest linia, która potrzebuje obsługi, bo nie mamy sonaru, nie mamy radaru. Kamo też już nam pogorszyli. Mamy tutaj pięć, pięć dziewięć, a nie pięć sześć. Wcześniej chociaż Gearing miał najlepsze kamo na dziesiątce razem z właśnie Shimakaze, które płynie i było spoko. Oczywiście To jest naprawdę groźna niszczarka we wprawnych rękach i w odpowiednim miejscu i czasie.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Zobaczcie, tak jak tutaj. Farmi się całkiem przyjemnie wszystko, no bo to jest dosyć szybki grad pocisków. Niemniej nie jest to Sherman, więc można szybciej, można szybciej. Jakby tu chociaż był jakiś super reload, albo ta F K dawała, nie wiem, sześć salw, żeby to jakiś, jakiś był spam, coś się działo.
Enemy destroyer blown up.
Średniak, dla mnie średniak. Myślałem, że te nowe niszczyciele będą lepsze od Zorkija, Dalarny, Yamagiri, ale nie, to są takie tylko delikatnie zbafowane dziesiątki i tyle.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
I tylko tego się musicie spodziewać.
Generator started.
Gra nimi ze względu na to, że zobaczcie, no dwadzieścia siedem tysięcy hapsa to nie jest dużo. Tutaj można dostać buły za te dwadzieścia, jak coś dobrze poceluje i mocno wpadnie.
Enemy battleship foundered.
Od lotni tak samo, z bombowców. Więc prosto jest stracić okręt, za który musicie wykładać niecałe pół miliona za grę. Bo biednie to wychodzi. Wiecie, jak gracie yy, pancernikiem, który jest gwiazdkowy, no to chociaż macie te sto trzydzieści, sto dwadzieścia, sto dziesięć tysięcy hapsa.
Smoke screen set.
No to jest dosyć dużo, już umówmy się, że <laughs> ciężko tak stracić naraz tyle hapsa. Tutaj te dwadzieścia siedem, co mamy, to dwie torpedy i z Bogiem. A pancernik jak dostanie dwie torpedy, to tam niewiele będzie się działo, włączy naprawkę i tyle.
Our victory is in sight.
Kolejna wada właśnie tego niszczyciela, on nawet nie ma naprawki. dwadzieścia siedem tysięcy na jedenastym tierze bez naprawki, to jest nędza. Tak więc mówię, moja ocena nie jest wysoka tego niszczyciela. Owszem, można nim natłuc, można zrobić sporo, ale równie dobrze na gearingu też można i jak nie wyjdzie, to nie będzie takich kosztów. Dobra, zobaczcie drugą bitwę, bo tutaj ogólnie dzisiaj miałem na dziesięć bitew, bodajże na nim dwie wygrane, więc dobrze idzie, dwadzieścia procent win ratio. Tutaj druga bitwa, gdzie dosyć mocno nam wkopali. Zobaczcie, jaki jest kolejny problem tego niszczyciela.
Torpedoes to starboard.
On tak naprawdę sprawdza się na takich bliższych odległościach, żeby można było sobie lepiej potorpić, żeby te torpedki coś zrobiły, żeby działka coś tutaj pograły, troszkę zrobiły damage'a.
Torpedoes to starboard. Smoke generator started.
Ale oczywiście często, gęsto będziecie pierwsi, jako główni spoterzy. Więc jak włączycie dym, żeby sobie pofarmić, to się nagle okaże, że nie macie co farmić. Tak może być często, więc patrzcie na mapę zawsze, czy coś wam będzie spocić, czy te okręty strzelają. Jak strzelają oczywiście, to ich nagle zasięg wykrywania się zwiększa tam do zasięgu ostrzału, więc, więc jest luz. Możecie zobaczyć też, jak lecą tutaj te pociski i jak wygląda klepanko. Zobaczcie, że tej F-ki też nie będziecie za często używać, bo tak jak mówiłem, ona jest tylko jak gdzieś się wycofujecie, jak trzeba kogoś szybko dobić. Tutaj pod koniec tej bitwy z tej F-ki skorzystam. A tak ogólnie, no, no mówię, mamy, bo mamy, ale niewiele to daje. E, ogólnie na wszystkich bitwach będziecie musieli sobie <laughs> przypomnieć, jak się gra Gearingiem, bo to jest tak naprawdę jeden do jednego ten sam gameplay. Jak umiecie dobrze grać na Gearingu, bez problemu się tutaj odnajdziecie. Jak nie umiecie, no to wam w ogóle nie będzie szło, bo to jest <laughs> niszczyciel, który kiedyś polecałem dla początkujących graczy, żeby się nauczyli strzelać i grać na blisko. Teraz strzelanie i gra na blisko jest dla high skillowców, bo jest tak dużo sonarów, radarów, lotni, ptaków, wszystkiego co tam tylko jest. I oczywiście jak tylko się pojawiacie, wali w was wszystko, co jest w sektorze i ma, ma do was zasięg. Że przeżywalność jest naprawdę bliska zero, jak, jak dacie ciała. No dlatego mówię, trzeba tutaj kluczyć, wykorzystywać teren, odskakiwać, patrzeć, gdzie są inne niszczyciele, czy nie poświecą, czy jesteśmy w zasięgu radaru, czy nie. Gra jest dosyć wymagająca. Ogólnie gra na niszczycielach jest trudna, trudniejsza jest tylko na podwodniakach, ale Gearing dodatkowo mm, rozkręca się naprawdę fajnie. Takie w zasięgu sześć kilometrów i mniej to jest rewelacyjny niszczyciel. Tam obrażenia wchodzą naprawdę spore i robi dobrą sieczkę. Na średnim dystansie, tutaj widzicie zasięg ostrzału dwanaście kilometrów, no to umówmy się, że to średni dystans. Te pociski nie lecą źle, zobaczcie, nie, nie jest jakaś tragiczna ta trajektoria lotu. Można się wstrzelić nawet w inny niszczyciel, zwłaszcza jeśli tam za dużo nie robi. W pancerniki oczywiście, więc można sobie spokojnie pofarmić. Tutaj pożarów na bitwę też będzie trochę wpadać. Ja na nim biorę flagi na palenie razem z perkiem, więc z pięciu nam się zwiększa. No u mnie chyba jest jedna tylko flaga, to do, do sześciu i pół, ale można do siedmiu brać zamiast czegoś innego. Więc siedem procent na palenie z częstotliwością strzału dwa i pół i później w bitwie oczywiście w większości bitew będziecie coś obrywać, więc jeszcze zacznie działać adrenalina, więc może zjedziecie do nawet koło dwóch i wtedy Leci tego sporo z niezłą częstotliwością i można naprawdę dobrze naklepać.
Torpedoes to port.
Tylko że, o, zobaczcie, te torpedki to jest problem na tego okrętu. Większy niż na Gearingu. Gearing też nie jest aż taki zwrotny jak na przykład Shima, która genialnie wymija torpedy. Tutaj będziecie musieli troszkę uważać, bo te torpedy mogą wam... No, pamiętajcie, jedna torpeda i możecie mieć dwadzieścia tysięcy mniej hapsa. No to jest, umówmy się, dosyć spore osłabienie. I później już macie grę tylko pod dyktando przeciwników, nie możecie się za bardzo pojawiać, bo was od razu skończą. Oczywiście jak tutaj mamy naprawki, ten tryb, no to jeszcze coś nas tam lekko ratuje, ale też nie za bardzo. Dlatego trzeba ostrożnie, trzeba kombinacyjnie i spokojnie. To jest okręt do spokojnej gry. Zobaczcie, taki przeciwnik Z czterdzieści cztery. Już trzeba uważać, żeby doszły torpedy. Więc <clears throat> ja już od razu jak go widzę, zadymiam się po to, żeby do mnie nie strzelało Kondę, które jak sobie by przełączyło na obek i zaczęło we mnie trafiać, to może po dziesięć tysięcy wchodzić. Nie chcemy tego, żeby w nas wchodziły salwy po dziesięć tysięcy, na pewno. Poza tym może jeszcze włączyć tryb salwy, które właśnie jak dobrze potrafia, to nas może zmielić w całości. Dlatego lepiej włączyć panic button. Tak się kiedyś mówiło dosyć popularnie na zadymianie. Jak gracze grali na niszczarkach dawno, dawno temu i zostali wykryci, to od razu się zadymiali. No nie zawsze to jest potrzebne, ale umówmy się, że w niektórych e, okolicznościach przyrody warto, warto nawet zmarnować ten dym po to, żeby przeżyć i móc coś działać. Zobaczcie, nawet taki krążownik może być dosyć fajnie krojony, więc jak już ten okręt się rozstawi i może sobie podziałać, jest naprawdę fajny i przyjemny. No, przeciwnicy są wkurzeni, niewiele mogą zrobić. Pamiętajcie też, że amerykański dym, mówię tu też do, do nowych graczy, których dosyć sporo mnie ogląda, amerykański dym jest najlepszy w grze. Póki co nie, wymy- nie wymyśliło Wargaming nic, co jest dłuższe, lepsze, więc tutaj jak sobie zadymicie, no to ten dym będzie długo stał i można z niego długo kosić.
Torpedoes astern!
Zobaczcie, jak się wymija torpedy, widzicie? Ja tutaj szybko na drugą stronę i to ociężale idzie, ociężale idzie. Jakbyśmy mieli torpedy z Haalanda w nas skierowane, to jakby nas złapał pod złym kątem, nie będzie miło i przyjemnie. Oj nie. Dlatego przypomnijcie sobie, przed zakupem tego okrętu pograjcie trochę Gearingiem. Zobaczcie, czy wam się dalej Gearing podoba.
All stations reporting the position of a strategic target.
Jak nie, to nie będziecie zadowoleni z tego okrętu.
All stations reporting the position of a strategic target.
Tak w skrócie. Tak w skrócie. No nie dodali tutaj nic takiego, co by, no...
Nie wiem, naprawdę brakuje mi mocy, brakuje mi mocy w, ty, w, ty, w tym okręcie i nie widzę powodu, żeby go mieć i często nim grać, tylko dlatego, że jest delikatnie lepszy od swojego poprzednika. Za mały jest to buff jak dla mnie. No ale widać, niszczyciele nie potrzebują większych buffów i tyle, bo pancerniki by za bardzo płakały. Tak podejrzewam. Niemniej tak, patrząc jakie okręty są najczęściej grywane, gwiazdkowe niszczyciele, to chyba zauważyliście, że japońska niszczarka, mimo że nie jest, dla mnie jest gorsza od Shimakaze, no to jest grana bardzo często. Rosyjskiej prawie w ogóle nie ma, jest trochę Dalarmy.
The enemy team has taken the lead.
Teraz podejrzewam, że będzie chińska niszczarka razem z Yamagiri grana, no bo tam jest dużo torped i można też sobie grać tam na daleko i trochę potorpić się, pobawić. I pewnie dlatego będzie brana, bo dużo graczy zaczęło niszczycielami grać byle dalej, byle bezpieczniej, <laughs> bo po prostu na blisko dostają baty i od razu do portu. Zresztą nawet zobaczcie tutaj, że mimo że przeżywalność niszczarek w naszym teamie wynosi jeden, bo tylko ja póki co zostałem, u przeciwników jest dwóch, ale ogólnie już pięć niszczycieli nie ma.
Torpedoes to starboard.
Zobaczcie, znowu wystrzelone torpedy i ledwo, ledwo. Naprawdę ciężko się tutaj manewruje i musicie mieć <laughs> zarąbisty refleks.
Torpedoes to starboard.
Jak nie będziecie mieli, to będziecie łykać torpedy jak pelikan wodę. Przykro mi. Zobaczcie, to jest naprawdę długi niszczyciel. Gearing jest malutki, on jest o wiele krótszy. Tam nie wiem, czy to jest o dwie trzecie okrętu tego? To jest Gearing? Więc musicie to mieć na uwadze. Macie tutaj troszkę większą krówkę. No i tyle. Kolejnym problemem oczywiście cały czas będą yy, lotnie, które mogą was wyspocić w nieodpowiednim momencie. Co z tego, że włączycie rozbicie, wsparcie sektorowe, jak i tak to, że lotnia wam nawet nic nie zrobi, nie, nie będzie problemem. Problemem będzie to, że po pierwsze przeciwnicy będą wiedzieli, że jesteście tam, gdzie jesteście. I nawet jak będziecie chcieli torpedować, to już mogą brać pod uwagę to, że torpedy będą szły z tego kąta i się mogą inaczej ustawiać. No tutaj oczywiście we mnie teraz strzela mnóstwo rzeczy, ale zobaczcie, te wzmocnienie teraz włączam F-kę i, i tak to idzie dosyć szybko. One było włączone po to, żeby no, skończyć gościa na sto procent.
Enemy destroyer blown up. Smoke generator started. Problem solved, sir.
Został skończony, od razu dym, ucieczka. No tutaj oczywiście, tak jak mówię, team, team miałem słabszy, więc pokazałem również tą bitwę, żeby, żebyście zobaczyli, jak się gra, kiedy nie ma się za bardzo jak współpracować. No, musicie grać, jak nie macie nikogo, kto by wam coś pomógł, poświecił.
Cokolwiek, cokolwiek robił razem z wami, żeby jakaś flanka się utrzymała czy coś. No jak nie będzie kogoś takiego, to możecie tylko torpić na daleko. A umówmy się, że są okręty, które szybciej przeładowują torpedy, mają ciekawsze torpedy, więcej torped i tyle. A tutaj jeszcze dodatkowo nie bafujemy tych torped, bo bafujemy działa i chcielibyśmy jak najwięcej z tych dział w bitwie strzelać. No ale jak ja mogę tutaj strzelać? Zobaczcie to. Dosyć daleko było widać tą torpedę. Wejdzie, nie wejdzie, wejdzie, nie wejdzie. A <laughs> kto myślał, że wejdzie? No na styk to było. To było po prostu na styk, fartem trochę. Ciężko, ciężko z tymi torpedami. Zobaczcie też, jakie wchodzą bułki. No to oczywiście już jest game over, więc sami ocencie, czy ten okręt jest wart tej kasy i czy chcecie nim grać. Nie będę nic sugerował, nie, nie żebym coś sugerował wcześniej. Trzymajcie się, bye bye.